Cześć kochani, tutaj Lukasz564, a to jest nowa, inna historia o nazwie Recurring Nightmares. Ua, będzie strasznie prawdopodobnie, bo czytałem na forum, tam na tym forum, gdzie są wszystkie inne historie do Amnezji, koledzy z Anglii pisali, że to jest krótki i bardzo straszny mod, gdzie można się naprawdę, no, że tak powiem, brzydko zesrać, nie? I jeszcze jedna taka mała informacja. Ten mod, tę inną historię polecił mi użytkownik MrSowaJp. Dziękuję Ci za to i zobaczymy, czy to jest warte tego, no, czy to jest warte uwagi, że tak powiem. Bo bardziej teraz liczę na coś strasznego niż na coś takiego właśnie jak było na przykład Dark Room, nie? Że coś było śmieszne i tak dalej. Wolę raczej strach. Dobra, jedziemy. Aż jestem ciekawy, zaraz będzie coś strasznego. Wypierdolę z kapci. Jakoś tak długo się czyta, wyjątkowo. <clears throat> Okej, czyli standardowo bardzo ważna wskazówka, bardzo ważna rzecz. Dziękuję Ci, Boże, za tą latarnię, tą lampę. Before walking up here, I had most blah, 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 dreams, jakieś mam miał sny w tym miejscu. Jakiś Martin. Okej, spieprzaj krzesło. Mam nadzieję, że ustawiłem dobrze, jak to się nazywa? Jezus, gammę. I że nie będzie za ciemno, ale w sumie z drugiej strony też nie chcę tak, żeby było tak, że ja się nie będę bać, prawda? Bo to ma być tak, że ma być strasznie, więc chyba myślę, że 1.35 to styknie w 100%. Więc tak, tu mamy books, tu mamy winiacze od miecia pałki. A tutaj więcej winiaczów, popatrzcie. Mieciu pałka się ucieszy. A tutaj, o, dla mnie winiacz, laudanum. Oki, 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 ki, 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 oki, oki, ki. Mi się zminimalizowała gra i teraz zaś nie będę umiał jej włączyć. Świetnie. Dlaczego ja naciskam ten głupi przycisk między alt a kontrolem? Ajajajaj, co za dziwka. O! Udało się? Yeah! Chyba dalej nagrywa. Nawet. Co to jest? Płetwy. Wyglądało jak do zebrania. O, klapa.
No, coś tam blokuje, jakaś dziwka. Uuu, uuu. <gasps> Bu, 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 bu. O, o, bitches idzie. Co tutaj? Szkoda, że to nie jest po polsku. <laughs> Nie ma tu szafy. Coś tu jeszcze jest do zebrania? Okej, jest szafa, dobra. Jest dobrze, są dwie szafy nawet. <gasps> What the O, mama. O, dziękuję ci, chłopcze. O, pu, pu, pu. Co to było? Ja już nie chcę. Fuck, ktoś idzie do mnie? What the fuck, ja mam to przejść. Ta muzyka zawsze mnie niepokoi, zawsze się boję gdzieś tam. Sanity poziom. Sanity poziom zamknięte. Okej, rozbite, jest okej, okej, jest dobrze, jest dobrze. Ja tam nie chcę iść, ludzie. O, Boziuniu. Proszę pana, ci pan nie stało? Proszę pana. Proszę pana. Oh my god, on nie żyje. I have Martin, okej. Więc możemy go. Słyszę naszego kolegę. Mama? Mama? Ja sobie ustawię tutaj wejście jakby co. Oh yeah, hej. W dupę dostał. <laughs> Ale ty jesteś głupi, ty nawet nie wiesz, jaki ty jesteś głupi. Ale przepraszam, przepraszam, nie, nie, przepraszam, proszę pana, ja nie chciałem pana urazić. Nie, no proszę pana, o, uff. Ja z nim rozmawiam, gadu, gadu. <laughs> Odpowiedz mi. A, no widzisz. What the fuck? Już po mnie. Po mnie, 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 nie, nie, nie.
Jezu, buziu, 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 bu. What the fuck, co to było? <laughs> Się na mnie rzucił. <clears throat> Aż mnie gardło zabolało. No, on teraz tu stoi, bitch. Nie przesuwaj mi. Świetnie. Świetnie. Wow. Ej, czemu to weszło w ścianę? Pierdalaj! Nienawidzę tego gościa. Tam są schody. Go, go, go. Go, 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 yeah. Oil, oh yeah. <sighs> Chyba nie będę tego używać na razie, bo... Świetnie. Świetnie, ja mam tam przeskoczyć, tak? Chwileczkę. Okej, jakby co, to tu jest na dole beczka. A tu drzewo, co tu robi drzewo? Lol. Lol. Lapa. Jest! Czekał jak jakiś rekin. Mama? Babcia? Dziadek. Dziadek? O, fuck. Nie, nie, nie. <gasps> O, fuck, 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 bitch, spieprzaj, spieprzaj. Nie umie mnie zabić. Ała. You have to carry on. O, coś ty. Okej, bierzemy się w garść i idziemy dalej. Aha, tu jesteśmy, tu skończyliśmy, więc... Jumpy! O fuck, źle. To miało być tam. Jumpy! Oh, bitch! Okej, okej. Szkoda używać, ale w sumie... Noż! No bitch! Bitch! Bitch. Jak chcę to już przeskoczyć, naprawdę. Koniec. Hupsa! No. Dziwne, że mi się to wcześniej udało za pierwszym razem. Ja tam nie chcę iść. Tu nic nie ma. To był ten kolo. Nasz kolega. Ej, gdzie? Tam jest coś? Tam jest skrzynka. Oh, fuck. Hello? Beczka, odsuń się i nie psuj. Nie psuj mi. Przejścia. Dobra. Je.
No tu nic nie ma. Chyba że będzie gdzieś kij ukryty, ale wątpię. Może lepiej nie będę używać na razie oliwy, bo się może przydać później. I to bardzo. Wszędzie byłem chyba. Tam byłem? Tak, byłem. Okej. To jest za szerokie, tak mi się wydaje, żeby to przeskoczyć. No ja jestem za, no ale... Proszę pana, ja nie mam innej drogi. <clears throat> A ja wiem. Tak. Teraz pójdziemy sobie po skrzynki. Miło by było, gdybym umiał dwie naraz wziąć, ale raczej wątpliwe. Ha, dobre. Gdzie jest deska? Deska. Deska, okej. Mamy. Dobra, jest dobrze, jest dobrze. Jest dobrze. Nie jest źle. Jest dobrze, bo nie. Nie. A teraz? Raz kozie śmierć. Geronimo! Kurwa. Mamo! Mnie zabije! Bitch, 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 bitch. Lol, uciekłem mu. Aha! Aha! Bitch, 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 bitch. Ała. Nie. Czyli jeszcze wyżej, no lol. Do sufitu? No okej. I znowuż tu. I znowu. I znowu. Znowu. Lol, to jest dalej ustawione. Okej, no świetnie. Ja jestem całkowicie za. <clears throat> Deska bierz. I jedziesz, Marian. I teraz tak. Proszę, tylko nie spadnij do wody, bo cię zabiję. O! Musi się udać, inaczej to będzie... A w sumie mogę kawałek dalej przesunąć. Nie spadaj. Precyzyjna robota. <clears throat> O! I... Geronimo, kurde, no tu sufit mi przeszkadza. Nie ma potwora? Świetnie, jeszcze lepiej. To już mógł być, żeby mnie zabić, a tak to ja stąd nie wyjdę. Jaki to jest bezsens.
Potworas. No. A co mi tam, ja wskoczę, wskoczę, wskoczę. Dobra, nie wskoczę. Jep. Myślałem, że wykorzystam buga, ale nie wykorzystam. Nie da się na to wskoczyć, jak to jest w wodzie. Może na skrzynkę chociaż się da. No patrzcie. Gdyby to się udało tak ustawić. O, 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 właśnie, o właśnie. Ale to nie ustoi, bo ta beczka jest za ciężka, za gruba. Spróbujemy wykorzystać. Udało się? No fajnie, w ścianę mi weszło i koniec. Chyba że na beczkę, ale to wątpię. Spróbujemy dać między ścianę, wtedy beczka nie będzie się ruszać, mam nadzieję. Hopsaj! Patrzcie, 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 patrzcie! Nie. Dobra. Ogarniamy się i próbujemy jeszcze raz. No bitch, gdzie mi uciekasz? Beczka też jakaś się dziwna zrobiła. A gdzie jest moja skrzynka? No, proszę, ja was proszę. O! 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 Super jump idzie zrobić, dobra, spróbujemy super jumpem. Widzieliście to? Idzie super jumpem. Proszę bardzo, proszę bardzo. Proszę, proszę. O. O, o. O nie, mam mało oliwy. Trudno. Jakieś piski słyszę, czy mi się wydaje? <gasps> O! What the f... Świetnie. Jak spadnę, to po mnie. Ja mam tam zeskoczyć, tak? No innego wyjścia nie ma. Okej. Jest cool. Jest cool! Bo, bu, bu, abio. Fuck! Ktoś mnie widzi! O fuck! Po mnie. Spieprzaj! Bitch, bitch! Rozpieprzył mnie jednym strzałem. Miałem od razu skręcić w prawo, tak mi się wydaje. A nie czekać, aż on mnie zobaczy. Teraz już praktycznie oil nie mam.
Okej. I znowu. Wezmę sobie rękę. Ręka, chodź ze mną. Chodź, pomożesz mi. Będziesz moją równoważnią i moim wsparciem duchowym, bo tu nikogo innego nie mam, tylko ciebie. Tak, ty jesteś tylko 1/10 częścią człowieka, ale lepszy rydz niż nic. Mama. O, te kraty mi się nie podobają. Te kolce. Mamo. Fuck. Świetnie, moja latarnia już jest do dupy. What the fuck? Ktoś mnie goni? Dziękuję za zapalenie światła. Akurat mi się skończyła oliwa. <laughs> Dobra, jakiś wir, no super. Ale tu jest ciemno. Ale tu jest ciemno. O. Tam jest jakaś kropka. I znowu mam oliwę. O Boże! Koniec, proszę. What the fuck, co to? Krew tu leci. Studnia krwi. Idę się napić. <gasps> O bo nie, mamo, proszę, nie bij. Tam widziałem tego kolesia na końcu, ja stąd spierdalam. Mam nadzieję, że to nie jest ten z parasolką. Kurde. Jakieś drzwierza. Dźwierza. Kraty. A to my jesteśmy po drugiej stronie tych krat, co zaczęliśmy? Tak mi się wydaje. Jakieś wielkie drzwi, schody. Nie, ja nie lubię schodów. <laughs> Nie lubię schodów ani... O. Nie chce mi się tego czytać. Za przeproszeniem. Przepraszam, przepraszam. A my idziemy up. Up, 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 up. O. O. Gablota. Oh no. Proszę pana, proszę pana, proszę pana. Nie żyję.
The door is office is also locked. Zamknięte są drzwi do biura. I remember something about another key next to well. Next to a well. A well. Cool. Zamknięte drzwi do biura. Więc trzeba znaleźć key do tego biura. Ra, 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 ra. <clears throat> No to idziemy poszukać key. Yeah, ale ze mnie DJ. Jestem DJ. DJ Tiesto. Yeah, bujajcie się wszyscy. Yeah, wszystkie potwory się bujają. What? Nie powiem, jak to wygląda. Tu nie byłem. A stąd przyszedłem. Mamo. No to trzeba poszukać key, ale już na razie w tym miejscu kończymy przy tym czymś, co wygląda, jak nie powiem co. Także dziękuję za oglądanie i zapraszam w następnym odcinku. Cześć!